Kurwa nie wkurwiłem się, jak to na Realu.
Szkoda, takie życie jest, dobra, co poradzić. Może Piszczek pójdzie, tam pokaże.
Wiem, kurwa, ale ale kurwa ty, ale chuj, ja bym był zajebiście zadowolony, jakby wziął, bo Arbeloa by wygrał, bo Arbeloa nie lubię.
A ja to przecież mówiłem wam ostatnio, że tam Piszczek by się
Dla mnie jest taki, dla mnie jest
Do przodu, Pago, do przodu.
Ale jest, trochę inna jest liga, ale on jest mocny.
taki kurwa Arbeloa chujowy. Co ty, to on jest chłopie w życiowej formie, to jest tak perspektywiczny zawodnik. Tak na obrońcę to stary, dwadzieścia sześć lat.
Bo to nie był obrońca, nie?
Był napastnik.
No wiem, ja, on w przodzie kiedyś grał właśnie, no.
Jak ja, taki dobry jak ja. O piłka. Z dziureczką, z dziureczką.
Masz kurwa wiesz, że jak się tak karny strzela, to ja pierdolę, nie?
Już się bawię.
Strzelił Cristiano tego w mecz, stary.
Ale to wiesz, zobacz, co nie trafia karnych. Messi, Ronaldo, kurwa Alonso.
Kaka.
Nie, no Alonso trafił, sorry, ale takiego...
Ale Ronaldo
A Kaka co nie lepiej.
nie powinien pierwszy strzelać w ogóle.
Chris?
No ja to, ja to samo mówiłem, jak widziałem, że on pierwszy podchodzi, to powiedziałem, że spierdoli.
Właśnie powinien jako lider.
Ale to jest właśnie to, Michał, że jak lider spierdoli, to chuj nikt już nie da siada.
Nie idzie, nie?
Tak jak widzisz, jak Messi zapier...
Ja bym dał takiego na pierwszy.
spierdolił karnego, od razu mecz się posypał w pizdu.
Jakbym był trenerem, to bym dał Alonso, żeby pierwszy napierdalał.
No, no bo on najpewniej strzela karny, to jest fakt.
Co kurwa chłop ma ułożoną nogę, to jest dla mnie niepojęte.
A też mnie też wkurwiło to, że jak Ramosowi piłkę kazał poprawiać.
Ja, a, a, a nie mógłby Mourinho strzelić?
Hmm.
Dawaj, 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 Niko!
Dobra, dobra, Nikoś, nie kop, nie kop! No, prze, przebróć nic się nie stało.
Trzymaj się tam naście, trzymaj!
Po prostu był lepszy no, w tym momencie.
Trzymaj, on się ciałem będzie przepychał. Ej, kurwa!
Ale to możemy puścić, możemy puścić, panie arbitrze.
Ale ba bajkę grają. Ten co chciał na triku.
Chciał Neymara, to tak.
O kurwa, ugryzał, muszę wejść, bo mnie gryzał.
O!
O.
Aj, do pustej bardzo.
Ra, ra, ra.
Siedzi! Do zmiany na pewno teraz.
Co? Mam grać? Okej.
Masz ręczny. To, to był fart chyba, nie wiem, czy albo, albo, albo to było, to, to było albo <laughs> na pewno nieumiejętność.
To nie, na pewno nie umiejętności. To jest kurwa, to, na, to jest pewne.
No nie wiem, Grabskiego to jeden robi.
To jest jakieś kurwa rzadziaki.
No kurwa.
Jeszcze, jeszcze paka daj!
Oni mają przedostatnie miejsce.
Nazwę mają, nazwę mają groźną, kurwa, ci powiem.
No tak, ale w skrócie tylko, wiesz, bo jak rozwiniesz, to to kurwa wiesz.
To który to jest mecz teraz? W sezonie?
To jest kole... piąty, mam jeden zaległy.
Czas, czas masz!
Wszystko na razie jest. Ło!
O kurwa.
Ładuj to na króla!
Na karnego!
Kurwa. <laughs> To wszystko do przodu na razie?
No, wszyściutko.
Kurwa, paka zapierdala jak mała.
No i kurwa tak powinno być.
Nikoś, przejdź na prawą.
Wow! Weź to w slow motion, bo to...
Brawo, Paco!
Zmiany jakieś! Paco, chodź, bo już ci starczy. Daj pobiegać kolegom. Ale, ale bo im przykro jest, jak ty ich tak robisz.
Stawcie tam. To Seba niech idzie do tyłu, ale też jak chce, to niech idzie do ten, na środek. Kurwa, drugiego! Brawo, ale faulem było. Zarek po krótkim by wpierdolił bramę znowu. Nasza! Po strzale, ej, Maniek. Przecież słupek. Da, nasza, nasza, dawaj Nikoś. Zaraz Artur, gdzie jest? Jest. Zaraz do Nikosia wejdź.
Dobrze, Paku było, kurwa.
Druga, druga, druga! Brawo, spokój, dużo czasu. Eee.
Czysto, czysto, czysto.
Nikoś! Ho, Nikoś! Dobra, dobra.
Jeszcze wejdę.
No dopiero czwarta minuta. No.
Nasza! Daniel, na... Seba wejdź, Seba wejdź, po co tu stoisz?
Bramkarz chujowy strasznie.
No. Patrz co w
Maniek mi w kadr wchodzi, kurwa.
Wejdź bardzo. Popatrz! Spokój, spokój, sam jesteś!
Strzał, strzał!
Daniel! Uderz, uderz!
Uderz! Uderz! Wal!
Brawo.
Dobrze.
Idź, Artur. Chodź, Nikoś.
Ile jest?
Pięć?
Albo sześć, albo siedem.
Ja sam uczciwie
Do zera na pewno razie.
Kurwa. <laughs> Pozwolił mu zostać, kurwa. Tam ustawcie się dobrze. Daniel, pograj w środku, a niech Artur pobiega, co?
Co zrobiłeś?
Masz Seba tam, musisz.
Na tej kurwa maszynie jebany, takie mam zakwasy.
Dużo czasu.
Na jakiej maszynie?
Jest Daniel, jest Daniel, jest Daniel.
A.
Brawo.
To to napierdala?
Ekstra. Aj, kurwa, wyjął.
Będziemy...
To w chuj robi.
Pójdziemy biegać, członiu, ale pójdziemy biegać po, po, od poniedziałku może.
Coś można pograć, co?
Bo już mi się kurwa wygoiło, została tylko skóra, nie?
Nie mamy.
Złuszczona, to pójdziemy tak dwudziesta pierwsza, myślę, to będzie dobra pora, nie?
Brawo, dobra piła.
Mi kurwa Maniek, kurwa, członiu w kadrze stoi.
Kurwa, da. Ty masz, ty masz!
Cały czas.
No. Masz tam ile grajmy?
sześć dwadzieścia.
Dobra, to jeszcze jest długie pięć.
Jeszcze wejdę sobie
<laughs> Zaraz się wpuszczę, bo trzeba, żebyś walił.
Do, do, cofnij się, cofnij się, Darek.
Bramkarza głową.
Na linii, na linii.
Dobrze.
Darek, ale uważaj na to, bo kurwa nie było na linii. Kurwa nie było. Darek, nie było na linii, kurwa, uważaj na to. Czerwono, kurwa, to tyle było. No kurwa, wiem.
Trzecia dziura.
Spokojnie, dużo czasu. Jest rycerzyk.
A mu pizda wokół.
Aj, szkoda, szkoda. Dobrze, rycerzyk. Jeszcze pograjcie. Dobrze, dobrze, no sobie spokojnie. Jest po linii Daniel. Ekstra, idź, idź, idź sobie. Jest Seba, jest Seba, jest Seba. Kurwa, Danielku. Kończ!
Tak strzał, kur.
Brawo.
Dobrze, a.
Lewa. Lewa!
Dobra, dobra.
Dawaj tu zmianę.
Już, już.
Kurwa, jeszcze się wie.
Seba!
siedem minut.
Ale we czterech wejdziemy.
Wiem, wiem. Idź Paku, idź Paku. Brawo, dobrze było. Ej, jeden musi cofnąć, panowie, za dużo!
Widziałem koszulkę i detu, wiesz? Żółte mi zajebało w oczy i...
No, dobra, spoko.
I od razu jak widzę żółte, to chuj, zagrałem.
Dawaj z Arturem.
Plecy masz? Brawo.
Oj!
Za Artura zaraz ten.
Wróć, wróć, wróć za nim Artur!
Artur, szybko! Trzymaj, trzymaj Artur, dwadzieścia dwa!
Artur, Artur!
Jak to?
Ja, bo ja później zielone.
Nie, no to zdejmuj ich tam, kurwa.
No do wsiadania do tramwaju, ale to.
Daniel? Dasz jeszcze? Uważaj! Łap!